Wartość, jaką jesteśmy w stanie osiągnąć na końcu drogi inwestycyjnej, będzie lepsza, jeżeli dokonamy transformacji. Modelowa rada nadzorcza to jest taka rada, która jest wyedukowana, która jest niepokorna i która zawsze stara się być krok przed zarządem.
Witamy widzów kanału SpożywczaTV, portalu Hurtidetal oraz agronomist kropka p l. To jest program E S G Leaders Insights, czyli rozmowy o zielonym biznesie. A moją i Państwa gościnią jest Monika Nachyła.
Witam. Dzień dobry.
Pozwoli, że Cię przedstawię. Co prawda się znamy już dobrych kilka lat, natomiast dla Państwa, natomiast dla Państwa, żeby Państwo wiedzieli, z kim mamy do czynienia, jak świetnego eksperta mamy dzisiaj z nami.
Chętnie usłyszę.
Monika aktualnie jest niezależną członkinią rad nadzorczych oraz partnerką w funduszu Abris Capital. Firmy, z którymi pracowała poprzednio, to między innymi Arthur Andersen, Sanofi, Innova Capital, Enterprise Investors i Bank B G Z. Czyli tak można powiedzieć, że w Twojej karierze znajdziemy takie rozdziały, które można nazwać, że byłaś audytorem, dyrektorem finansowym, bankierem, inwestorem, a to co ważne w kontekście dzisiejszego nagrania, od kilku lat jesteś pasjonatką, nazwijmy to E S G i zrównoważonej transformacji, więc tym bardziej się cieszymy, że połączysz te dwa światy, które ewidentnie bardzo dobrze rezonują na naszych widzów, więc tym bardziej się cieszymy, że jesteś z nami. Zacząłem od takiego pytania, Monika, rozbiegowego, trochę pod kątem, gdzie dzisiaj jesteśmy z perspektywy faktycznie osób o Twoim profilu, tak bym powiedział, czyli tych, którzy zasiadają w radach nadzorczych, w komitetach do spraw audytu na poziomie rad nadzorczych, gdzie jesteśmy z wiedzą, świadomością o transformacji zrównoważonej. Tutaj powołam się na wyniki badania, które przeprowadził F O P w dwudziestym drugim roku, gdzie zaledwie, zaledwie czternaście procent ankietowanych, czyli przez ankietowanych rozumiem przedstawicieli rad nadzorczych, uznało, że organy nadzorcze w spółkach w Polsce są wystarczająco kompeten-, kompetentne w obszarze zmian klimatu. To tak było pytanie zadane. Minęły dwa lata i te czternaście procent, jakbyś oceniła, jaką mamy tutaj deltę, jaki jest progres, na ile faktycznie członkowie rad nadzorczych są świadomi ogromnego problemu klimatycznego i konsekwencji dla biznesu w tym kontekście.
<laughs> Pozwolisz, że rozpocznę moją odpowiedź podobnie jak prawnik. To zależy. <laughs> Ciągle widzimy podział rynku na dwie warstwy firm. Firmy duże i tu największą rolę odgrywają spółki giełdowe. I w tym obszarze rady nadzorcze pokonały olbrzymi dystans. Ja osobiście widzę wielki progres i mogę śmiało powiedzieć, że członkowie rad nadzorczych w większości przypadków mają dużą wiedzę, rozumieją, jak pracować z zarządami, rozumieją, na czym polega problem, o co chodzi w zrównoważonym rozwoju. To ta, ta warstwa naprawdę duży postęp. Jeśli chodzi o spółki średnie, oczywiście w większości spółki poza giełdą, ciągle mamy tutaj do czynienia ze zjawiskiem wyparcia, trochę prokrastynacji, odsuwania od siebie tego problemu, szukania wymówek. To jest jeszcze obszar do zagospodarowania, chociaż muszę powiedzieć, że mając doświadczenia przede wszystkim z firmami rodzinnymi, to co bardzo mnie cieszy, to widzę takie czasami zaciekawienie wśród osób o dużej świadomości, dojrzałości, polegające na tym, że na przykład wszelkiego rodzaju programy studiów podyplomowych w tej chwili puchną i jest ich coraz więcej i coraz więcej chętnych z i rad nadzorczych, i zarządów spółek rodzinnych w takich programach się pojawia.
Dobrze, to teraz jakbyś miała taki, taką radę, nazwijmy to, modelowa rola Rady Nadzorczej w procesie zrównoważonej transformacji.
Bardzo delikatny temat, którego dotykasz. Modelowa. Może zacznę od tego, że moim zdaniem modelowa rada nadzorcza w ogóle to jest taka rada, która jest wyedukowana, która jest niepokorna i która zawsze stara się być krok przed zarządem. To jest takie stwierdzenie ogólne. Jeśli chodzi o zrównoważony rozwój, jak to te moje preferencje widziałabym w tej roli, którą Rada może odegrać? Po pierwsze, wydaje mi się, że to jest wywieranie pewnej presji, stawianie wyzwań przed zarządem, zwłaszcza w obszarze budowania strategii. Czyli duży obrazek, strategia, gdzie ten rozwój nam się pojawia, w jaki sposób model biznesu wchłania cele związane ze zrównoważonym rozwojem. Więc te, te, to podejście, stawiam ci wyzwanie, Kolejna um, część tej roli, którą Rada może odegrać, to jest współpraca, to jest przynoszenie inspiracji, to jest e, śledzenie tego, co się dzieje na rynku. Jak wiemy, zarządy mają na co dzień do wykonanie budżetów, muszą zrealizować swoje cele, muszą zapracować na bonusy, muszą zarządzić ludźmi. Rada nadzorcza ma unikalną pozycję ludzi, którzy siedzą gdzieś na samym szczycie tej organizacji i mogą zobaczyć trendy lokalne, regionalne, globalne i ich obowiązkiem tak naprawdę powinno być dzielenie się tymi trendami z zarządem. Właśnie budowanie takiej dynamiki dialogu polegającej na tym, my cię będziemy inspirować, porozmawiajmy o tym, zróbmy sobie z, um, warsztat, zrób, zróbmy sobie burzę mózgu. Oczywiście kolejny krok, modelowa rada, ciągle się poruszamy w tym obszarze, to jest trzymanie pewnej dyscypliny.
Absolutnie.
Myślę, że już w samej definicji nadzoru i zadań dla Rady Nadzorczej rozumiemy, że poza oczywiście tymi wszystkimi kodeksowymi i regulacyjnymi zadaniami, trzymanie dyscypliny i wykonania strategii, celów strategicznych, jakie sobie stawiamy, czy to będzie przebudowa łańcucha dostaw e, zgodnie z wymaganiami zrównoważonego rozwoju, czy to będzie realizacja celów klimatycznych, jak chociażby redukcja śladu węglowego, to tutaj Rada się może naprawdę wykazać bardzo i kluczowy element właśnie w tej dyscyplinie i nadzorze, gdzie Rada może zmienić zupełnie dynamikę pracy, to jest stawianie celów zrównoważonego rozwoju na dokładnie takim samym poziomie wagi jak cele finansowe. Jeżeli Rada je rozdziela i patrzy na nie jak na trochę inne zwierzę, no nie możemy się dziwić, że reszta organizacji te, też będzie je tak postrzegać. Myślę, że już dzisiaj musimy zdać sobie z tego sprawę, że cele niefinansowe i cele finansowe to jest jeden pakiet. I Rada Nadzorcza tutaj się może wykazać. No i oczywiście na koniec, mówię to z punktu widzenia osoby, która wywodzi się z private equity dzisiaj, Rada Nadzorcza też ma do odegrania bardzo poważną rolę w sytuacji, kiedy próby, wyzwania, inspiracje nie przynoszą efektu. Jeżeli nie widzimy, że te cele, o których dyskutujemy, są realizowane, no to Rada Nadzorcza jest tym organem, który po prostu mówi dość. Jak to rozumieć? <laughs> Proszę sobie odpowiedzieć.
Dobrze, to ja następne pytanie zacznę zainspirowany tym, co powiedziałaś. Radą, rolą Rady Nadzorczej, modelowej, jest to, żeby być krok wcześniej. Krok wcześniej to jest zadawanie dobrych pytań. I to inspirowanie to jest zadawanie dobrych pytań. Nie mówienie, jak ma być, tylko zadawanie dobrych pytań. Cztery dobre, celne pytania związane z transformacją zrównoważoną do, do zarządu.
To nie zadajesz mi łatwych <laughs> pytań, Michał. Dobrze, to ja też nie będę zadawać łatwych pytań. Cztery pytania to, to mało, <laughs> ale jeśli wyobrazimy sobie taką sytuację, że mamy nowego członka Rady Nadzorczej, który dołącza do Rady, dołącza do grupy sprawującej nadzór, to pewnie warto by zadać sobie takie pytanie.
Tak.
Po pierwsze, czy strategia firmy jest tak zdefiniowana, że uwzględnia zrównoważony rozwój we wszystkich swoich elementach? Czyli czy mamy to w strategii? Czyli nasze co, tak? Pytanie numer dwa, czy zarząd jest świadomy, co to w praktyce oznacza? Czy dokonał analizę ryzyk i szans związanych ze zrównoważonym rozwojem? Bo zrównoważony rozwój to może być coś tak abstrakcyjnego i tak oderwanego od rzeczywistości, to, że, że, że to po prostu nie znajdzie zrozumienia ani swoich fanów w organizacji.
Taki buzzword.
Więc trzeba to przełożyć na konkrety. Jakie mamy ryzyka? Czy zmiana klimatu wpłynie na nasz łańcuch dostaw? Czy te e, źródła, nie wiem, dostawy surowców, które mamy w Ameryce Południowej czy na Filipinach, nadal będą funkcjonowały za dwa lata? Czy możemy sobie pozwolić na to, żeby nasze zasoby ludzkie nie były zróżnicowane? Tak? Czy cały szereg ryzyk, które w tej chwili dużo łatwiej jest analizować ze względu na istniejące już regulacje i, i, i sugestie związane z taksonomią, ale także szanse. Coraz więcej firm zadaje sobie pytanie, jak mogę to wykorzystać? Jak mój biznes, jak mój produkt może być lepiej skonstruowany, opakowany, zmarketowany i podany klientowi, żeby trafiał do odbiorców, dla których to jest ważne. Więc szanse. Trzecie pytanie. Kto za to odpowiada? Jakie ma K P I i ile dostanie za to pieniędzy? To jest bardzo proste. Jeżeli menadżerowie są odpowiednio wynagradzani za odpowiednio zdefiniowane cele, to będą to robić. A jeżeli nie, to nie. <laughs> Takie, takie proste. No i oczywiście, jeśli warstwa menadżerska jest odpowiednio, mówiąc brzydko, zataskowana tak. i wynagrodzona, to teraz czwarte pytanie, w jaki sposób skaskadowaliśmy to w dół organizacji? Tak żeby trzysta sześćdziesiąt, pełen model biznesu miał takie same cele i żeby to było win-win, żebyśmy mieli wspólnotę interesów.
Dziękujemy za modelowe przedstawienie <laughs> tej struktury.
Dziękuję.
Myślę, że niejednemu się może przydać. Jak sobie tak dyskutujemy z firmami, jak to zrobić. <clears throat> Monika, teraz bym przeszedł do tej twojej aktualnej roli. Jesteś partnerką, członkinią Komitetu do Spraw Inwestycji w Abris Capital. I z perspektywy tej roli, jak wygląda sprawa E S G, sprawa zrównoważonej transformacji w kontekście wejścia, wyjścia spółki i faktycznie w kontekście decyzji o inwestycjach? Jak wygląda ten proces decyzyjny? Jakbyś mogła oddać tutaj kontekst, bo z pewnością jest to rzecz, jest to temat, który bardzo interesuje branżę.
Mhm. To jest, to, to teraz zrobiło się poważnie, <laughs> dlatego że no my w Abrisie wierzymy w to, że standardy E S G um, definiują jakość biznesu i mają sens ekonomiczny. Czyli mają bezpośrednie przełożenie na wycenę naszych spółek. Private equity to jest bardzo prosty model biznesu. Kupił, poprawił i sprzedał. I my wierzymy, że wartość, jaką jesteśmy w stanie osiągnąć na końcu drogi inwestycyjnej dla każdej z naszych spółek, będzie lepsza, jeżeli dokonamy transformacji. Kilka lat temu zmieniliśmy naszą strategię inwestycyjną, zmieniliśmy nasze obrandowanie i staliśmy się, my mówimy o sobie, że jesteśmy inwestorem specjalizującym się w transformacji E S G. Oznacza to, że w momencie, kiedy patrzymy na tak zwane targety, czyli cele inwestycyjne, czyli przychodzisz do mnie, Michał, z taką spółką i mówisz, może byście ją kupili, tak? To ja wtedy patrzę na tę spółkę, na jej biznes i zadaję sobie takie pytanie. Czy ten biznes w horyzoncie czasowym, czyli pięciu lat, jesteśmy w stanie przeprowadzić przez taką transformację? Ile to będzie kosztowało? Czyli czy koszt tej transformacji nie będzie przekraczał, nie wiem, chociażby no, wartości samej inwestycji, czyli czy nam się to opłaca i czy znajdziemy zasoby i ludzi, którzy będą w stanie to wykonać. Jeżeli mamy tutaj trzy razy tak, to ruszamy z procesem due diligence i po drodze weryfikujemy te tezy. W momencie, kiedy podejmujemy już finalną decyzję, tak, okej, Michał, bierzemy od ciebie tę spółkę, płacimy ci pieniądze, to już w tym momencie nasza spółka ma gotowy plan transformacji na pierwsze sześć miesięcy, na pierwszy rok, dwa, trzy, cztery lata. Każdy z tych, każdy, ka-, każdy z tych etapów ma swoje elementy wynikające z naszej metodologii, tak, że na koniec naszej inwestycji jesteśmy w stanie podać potencjalnemu kolejnemu inwestorowi spółkę, która jest czempionem jeśli chodzi o E S G, czyli ma bardzo wysokiej jakości biznes, tak żeby przy, tej wy-, przy, przy naszych wycenach móc tą cenę jeszcze, ym, lepiej wyżyłować.
Na dzisiaj tyle. Dziękuję Ci uprzejmie w imieniu swoim, w imieniu naszych widzów.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Naszą i Państwa gościem była Monika Nachyła, aktualnie partnerka w Abris Capital oraz członkini niezależnych rad nadzorczych. Dziękuję pięknie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo.